To na co ci ghost w dżungli?
Boże!
Na ganki. Jak to u nich ciśnie, bo nie wiem co kupić.
O nie. O nie.
Wafel, bo coś mi się wydaje, że... Pnijmy wafel tą wieżę, bo to już jest wstyd i hańba.
Póki nas nie widzą.
Kupię.
Frostinget. O nie! Co? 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 No Boże! Miałem serię zabójstw i mnie zabili. To straszne.
No to straszne.
To boli.
Będzie bicie.
Cie.
Po twarzy. Władek, a ty tego re rewolwera nie klepiesz drugiego? Do tej książki? Ja zawsze jak grałem Władę, to... Mm.
Eee, się nie stakuje.
Stakuje się.
Lifesteal nie, unikły pasyw. Znaczy unika, unikły aur.
Nie, stary, grałem z Wayne'em, to mi się stakował. Miałem pięćdziesiąt, czterdzieści procent. A mimo tego, że ta książka daje dwadzieścia pięć. A miałem to i gówno. Sprawdź sobie.
Ale co chodzi o Gunblade'a zrobić?
No tak, samo, samo, samo gówno.
Ale nie, Gunów nie.
Nie, książkę kupiłem.
Gunów zrobili teraz unikalny, wiesz? Na ostatnim patchu. No to krzycz, no.
Może by mi ktoś pomógł na górze, bo sam sobie nie dam rady.
Ale chyba mogę mieć książkę Iguna.
Tak, no to się stakuje. Wiecie, no.
No wilku, to, to, to odwaliłeś teraz dobrą kaszanę.
Kurde.
Ale ten, na razie...
Dobra kaszanka.
No za późno, za późno, żeś dowalił tego Darknessa.
Ja tam nie wbiegnę, ty. A może...
No chodź, ja wpadnę. W tego Timosa.
On zjadłem mu już pół H P, więc musicie go zjeść.
Wukong, znaczy Wukong.
A tego... Muko.
No to w Wukonga, jak to, jak to mówi Wafel.
Kurde, chciałem ulti sksuć, a oni mi go sksuli, no co za... Ej, tego lamecka.
Kogo, kogo?
A, ożygał mnie.
Nie wiem, bita, żeby zabić.
No masz tu na dole. E, kurna, dzięki.
Ja, ja, ja chcę, ja chcę.
No.
Ja chciałem stealować.
Asyst. Zrobić szarży.
Lecimy z minionami, lecimy z minionami. Gościa się rozłożył z tą butlą.
Wafel był.
Ten cham mnie ożygał.
Że tu już jesteśmy, to wszyscy pchajmy, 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 pchajmy.
Au.
To to wiesz.
Dobra, tower dalej.
I będzie ultował na pewno.
No, no, będzie ultował. Jest, uciekajcie, uciekajcie, fatality!
Milimetry.
Uuu. No, fatality to są fatality.
To. Tego trzeba tam odejść.
Idę nas... Bojar.
No idę się. Na mida,
Oho, oho.
Uważajcie.
na mida dawaj.
Dobra, Wilku, Wilku uciekaj, bo ja i tak już padnę.
E, ma, ma Wilku O P Haras? Ej, co on tak biega szybko, ty?
To może ty uciekniesz.
Bo ja mam Wukong.
Ej, co on tak bije ten Wukong, zresztą co tak biega?
Boże, flesza się używa przez ścianę, człowieku.
Ciekawe ten do dupy, bo ten telefon.
Głupi szympans.
Wojar, ty się nie odzywaj, bo ci trzeszczy mikrofon. <laughs> Ciężko, nie, ciężka rozgrywka. Ale może wygramy.
Żarko.
A teraz?
No jest dobrze. To cicho cię słychać, ale jest okej.
Godzina zero zero. Równo.
Tak?
Tak.
Bierę mnie nie.
zero jeden, nie kłam.
O. Ten Teemo pod A D się biera?
Ło, George. O nie. Trwałem. Au.
Kurde, ja odpalam w łuku i mówię wbita na Teemo, ten ucieka, no co za... Te Teemo to bez szkoły, no nic, no. Gdzie oni chłopali, to ja nie wiem.
Ups. Ups. Timo! Oj.
Chodź tu, kapitanie. Jaku zapierdzielę.
Emocjo! Emocjo!
Ale ej, przypominam wam, ej, przypominam wam, że byliście teraz w obecnej sprawie dupy, bo gonicie za jednym fragiem, który ma low H P, a Xin na przykład ma problemy ze sobą.
Ej, ja jestem z Demacji. Ja jestem z Demacji. No, pff, sorry, ale dwa sześć staty to naprawdę mam problemy ze sobą.
Nie wiem, czy mam pomagać Pekozordowi, czy mam nie pomagać.
Pomagaj, pomagaj. Zabijecie ich. Albo nie, uciekaj, uciekaj teraz, Peko. Peko, uciekaj.
O, a...
Olej go. Olej go. Tak padnie, no. Far, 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 jest, o, wilku padniesz. E, ten Jax jest fidnięty, wiecie, moim zdaniem, tak sobie myślę.
Nie padnę.
Z kim był na lejnie?
Ze mną, ale dopóki był na lejnie, to wcale, wcale nie, nie ten, nie dostało fragów.
Nie no, tylko tak pytałem.
Ja, ej, sorry, ja padłem tylko dwa razy.
Ja sześć.
I wład... No właśnie.
Ja jestem, jest, ja od niego padłem dwa razy.
To ciekawe, kto go filmie.
E, przepraszam, mnie zabił tylko trzy razy.
A ja od niego dwa.
Mnie trzy. Masz pięć.
Tylko trzy.
Cicho. Cicho. Tam raz ten to mnie zabił, raz mnie zabił Nunu, raz mnie zabił Wukong chyba.
Ja mam od, ja mam od nas najwięcej fragów, dlatego mnie fokusują strasznie.
O ja! Ja się boję.
No potem ja mam najwięcej, nie?
Dlatego mnie fokusują strasznie.
No i Akali. Ja żem złożył Infinity, to już będzie, wiesz, grzywki.
Nie będzie.
Jeszcze przytrzymam.
Wiesz, że Jack do ciebie doskoczy czas i jak Ali padasz.
Właśnie wiem, dlatego idę.
Nie, to jest, to jest grzyb, tak?
Ciężki mecz będzie, panowie.
To jest grzyb.
Tutaj.
Wafel, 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 chodź ze mną.
W ogóle, nie wiem czy zauważyliście, ale smoka ubili.
Dzięki.
No.
Coś grzyba tutaj.
<laughs>
O, sin...
<laughs>
On nas tu ciągnie, on nas tu ciągnie.
Też tam są wszyscy. Wafel.
Te grzyby cisną. Dobra, Wafel, ty się wróć. Chyba, że się uleczę.
Nie ma, on w plamę wejdzie i w dupę będzie miał ich.
Bijcie się tu, albo postawcie tu jakiegoś warda, albo C V K, albo cokolwiek.
O, ja mam wardę, ja mam wardę, czekaj.
No stawiaj. No, ale w krzakach.
Tak, tak. Wbijamy tam.
Nie miałem zasięgu. Nie miałem zasięgu, no.
Janku. Weź tam swoją tą ścieżkę brudną.
Co z mojej... O! Nunu ulti.
Oj.
Ej, oni nas zjedli, nie chcę nic mówić.
Ej, wiecie co, myszka mi się zacięła i kliknąłem, żeby mi szedł na ten, na bota, nie? Na Briesta. I normalnie tak zawsze środek nich przebiegłem, nie? Ej, mam propozycję, nie? Wciskamy ich, wkładamy im, nie wiem, noże, latarnie, kamy, te, no tam, dzidy w zadki i ciśniemy.
Lol. Tego, Singa, Singa, Boże, no moglibyście go zabić. Na kombo byście go zdjęli.
A Singa no...
Byście go na kombo zdjęli, rozumiecie?
A dupa.
Jax nas zje.
Patrz, a Nunu?
Co nas może włożyć? Ja nie wiem.
Mówię, róbcie kombo, trzeba fokusować.
Nawet nic nie badanie.
Wasze, wasze kombo jest śmiertelne, bez kitu, no.
Nie masz pole.
Ale...
Trudno.
No dobra, ale my padniemy we dwóch. Tam Nunu.
Jak ich jest... <laughs>
Trudno i tego wszyscy padają.
Trudno.
Boże, mój kumpel ogląda.
Trudne sprawy i koniec.
Trudne sprawy.
Serio?
Jezu, mój też.
Moja mama.
Szczerze, ja też to oglądam.
To jest samo teraz. O nie.
Znaczy, ja też to oglądam.
Ja też.
Trudne sprawy.
A to jest takie żałosne.
Ucieka.
Są trudne sprawy, to nie jest żałosne.
Goń Wukonga.
Happy birthday.
Gdzie ten Wukong?
<laughs> Jest tam.
Nie wiem, no związek jakiś pedo jest. Pedo sport.
Wukong, where are you?
Dobra, idę na bota ogarnę miniony.
Co?
Oni tu siedzą. Postaw warda, postaw warda. <laughs>
Nie mam.
O, dzięki.
O. O.
O, tak.
O to chodziło właśnie, żebyśmy w to weszli.
O, tak. Slow motion. No dajesz.
Pchnijmy wieżę może.
Bez minionów?
Ups.
Ojoj.
Ale ej, ja nie, nie, nie wróżę tego źle, ale wydaje mi się, że to przegramy.
Teraz z, pistolet, z pistoletu strzelam.
Zaraz może
A pistolet.
Piw, paw.
Nie lećmy za nimi.
Jasne.
Lećmy prosto, lećmy prosto. O, czekaj, bo mnie wieża pije.
Ej, to było mądre w sumie.
Ej, no bez jaj.
No ale tam nie wchodź.
A oni gdzie są? Oni gdzie są?
Baron? Nie wchodź tam, o.
C V?
Oni nas tu gdzieś w krzaki ciągną, oni są tu albo tu.
Ja, ja idę górę.
O, baron. To już uciekajcie, już uciekajcie, bo barona zrobili. No zrobili już go. U. Bojar.
Nie da się dżunglować w tych czasach, no. Nic. Zrobię sobie na szybko duchy, no tak. Mhm. Zrobię.
Wiesz, że oni nam ro... Ej. Wiesz, że tu stoi Jax i oni nas zjedzą pod turetem, czy ty o tym wiesz?
Ej, Bliping czekaj, ty masz siedemnasty level od czternasty. Tam nie idę.
Ja idę, albo nie.
Ale jednego zabiłem, no.
Albo...
No ja! Ale mam fraga? Nie mam, ktoś mi sksił.
Kurde, jeszcze mi skrzył.
No bo ja stój trochę pod turetem. Dobrze, no wafel, wafel ciśnij mocno tak do przodu cały czas.
Ciśnijcie, tankuję. No tankuję go.
Jest! No Boże!
Jo, kici. Dawaj, ogrycha, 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 dawaj go, dawaj.
Dawaj, dawaj go, dawaj go. Dobrze.
O, jest, pięknie.
Wafel pięknie.
No, no, no.
Wafel, wafel, padasz, padasz od Teemo.
Wafel agrycha.
Pięknie, pięknie wafel, idealnie.
Eee.
Kontr, kontrofensywa mnie... O, ej. Ty, to było tak na, na styk, ale wiecie, mieli barona i tylko jeden od nich przeżył, nie? Mimo tego, że my walczyliśmy pojedynczo, więc...
W skrócie ogarniamy.
A w ogóle... No jest,
A...
I Wafel dostał booster.
agrycha. Tak. A w ogóle kiedy się kończy ten...
Pingujemy, żebyś go...
A, Epic Boost.
Uuu, coś przyleciało.
Dawaj go. O.
Muchą.
Nie widziałem go.
O, nie może nie widać tego Wukonga, bo stary... Jezu. I jeszcze...
O.
Ale czemu go nie
Jeszcze go
Jeszcze go nie...
zabiłem, dostałem blinda.
Dobra, go, dawaj, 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 dawaj.
Tego Wukonga nie widziałem.
Dawaj.
Ja w to nie wierzę.
No. To kup ten miecz, że nie masz blind.
On mi niepotrzebny, bo on jest na... na... penetracji armora, której ja nie korzystam.
A jak się tam
Ja. Jak on się tam nazywał? Czekaj, zaraz znajdę.
Nie wiem, co czwarty hit miał ten...
Z czego się go robiło?
Jakiś damage. On był w y, tym... Atak i atak speed.
A, y, boski miecz. Boski, boski miecz.
Tak, boski miecz.
Nie. Chociaż. Nie.
Jest.